Cześć, szczęść Boże, witam Cię w piątą niedzielę wielkanocną i dzisiejsze słowo mnie zainspirowało o tym, żeby opowiedzieć trochę o wspólnocie. Głównie o tym, po co nam inni ludzie i dlaczego Pan Bóg każdego z nas powołał właśnie w tym kościele, żebyśmy służyli w tym kościele. Pomijając już aspekt sakramentów i księży, bo o tym mówiłem chyba dwa tygodnie temu, a skupiając się na takich po prostu zwykłych ludziach, takich jak my, którzy są w kościele. W dzisiejszym pierwszym czytaniu słyszymy, że apostołowie, którzy zajmowali się przede wszystkim właśnie głoszeniem słowa, nie ogarniali jałmużny odpowiednio, czyli tego, że bogaci przynosili dla biedniejszych coś i apostołowie mieli to dzielić, żeby każdy dostał tak, jak potrzebuje. Ale dlatego, że byli powołani do czegoś innego, do głoszenia słowa, to wybrano innych ludzi, których zadaniem było właśnie dzielenie tej jałmużny, tak żeby każdy dostał odpowiednio. I o to właśnie chodzi w Kościele. Każdy z nas jest powołany do czegoś innego, każdy z nas ma inne charyzmaty, inne dary od Boga i każdy z nas powinien tym wszystkim służyć wspólnocie. I po to też są właśnie nam potrzebni inni ludzie, żeby pomagali w tym, czego my nie ogarniamy, bo nie ma człowieka, który wszystko ogarnia. Ja wiem, że czasami z tymi innymi ludźmi ciężko się dogadać nam. Tacy już jesteśmy. Ale każdy człowiek, nawet ten, z którym możemy nie znaleźć wspólnego języka, może mieć jakiś dar, którego my nie mamy. Może mieć jakiś charyzmat, którego my nie mamy. I przez to może nas samych ubogacić. Ale to jest też piękne, że w Kościele nie wszyscy ludzie są tacy sami, nie wszyscy mają takie samo myślenie, nie wszyscy są sformatowani pod jeden kształt. No ale z tego też właśnie się biorą różne nieporozumienia. Więc jeżeli masz kogoś takiego w Kościele, z którym nie możesz się kompletnie dogadać, znaleźć wspólnego języka, to pomyśl o tym, jakie ta osoba może mieć dary w sobie. Pomyśl o tym, czym ta osoba może służyć wspólnocie. No i przede wszystkim pomódl się za tę osobę, żebyście znaleźli wspólny język, a jeżeli nie, to żebyście zawsze siebie szanowali i potrafili dostrzegać to, co ta druga osoba wnosi do wspólnoty. Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania i do usłyszenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.